Every picture tells a story, and this story must be told. We travel to the world's most distant lands, declaring the gospel to lost souls who have never heard before. Stories of new life, the story of birthing souls.
When we look to the cross of Jesus, we will be saved and we will be healed.
Benny Hinn Ministries is engaged in telling the story of Jesus Christ.
Pastor Benny Hinn recently conducted a remarkable youth service at the Target Center in Minneapolis, Minnesota. Thousands of young people gathered to experience the power and presence of God at this Saturday afternoon meeting. Pastor Benny realizes that those in attendance, most between the ages of 12 and 25, are the future of the church, and as such need and desire instruction in order to accomplish the plan of God for their lives. He invited popular Christian recording artist Martha Munizzi and the Oral Roberts University Singers to minister in song, and the variety of music from up-tempo praise to powerful worship prepared these young people to hear the Word of God.
Oh, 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 that ever happened to me. Let me hear you say, you say. Jesus is the best thing that ever happened to me, to me, to me, Jesus. He's the best thing. Oh, oh, come on.
Lord, hear our cry. Oh, hear our cry, Lord. Come heal our land. Oh, breathe life. Breathe life into these dry and thirsty souls. Lord, hear our prayer. Yes. Lord, hear our prayer. Forgive our sins. Forgive our sins. And as we call on your name, as we call on your name, would you make this a place for your glory to dwell? Open the blind eyes, unlock the deaf ears, come to your people as we draw near. Hear us from heaven, touch our generation. We are your people, crying out in
Pastor Benny's message clearly presented the challenges, responsibilities, and rewards of a life totally dedicated to serving the Lord Jesus Christ. As you hear this portion of his message and witness the rapt attention on the faces of this next generation of servants of the kingdom of God, remember that the truths he shared are relevant for your life as well.
King sits on his throne. The cross of Jesus
Krzyż Jezusa jest tronem wszechświata.
is the throne of the universe. You know what a throne is, right?
Zapewne wiecie, czym jest tron.
A throne is the place of power.
Tron jest miejscem mocy.
A throne is the place of authority.
Tron jest miejscem autorytetu.
There's a seat that the king sits on.
To jest siedzenie, na którym siedzi król.
It's called a throne, but it's not the seat.
On jest nazwany tronem, ale to nie jest siedzenie.
Authority that people see.
To nie siedzenie ludzie widzą, ale autorytet.
The cross of Jesus Christ
Krzyż Jezusa Chrystusa jest tronem wszechświata.
is the throne of the universe. Therefore, the throne of Jesus Christ is the authority.
Dlatego właśnie krzyż Jezusa Chrystusa jest autorytetem nieba.
Without the cross, there is no authority.
Bez krzyża nie ma autorytetu.
Now, what Satan wants to do with you
To, co szatan chce tobie zrobić, próbował też zrobić z Panem, ale nie wyszło mu to.
is what he tried with the Lord and failed.
Próbował to również zrobić z Piotrem i to również mu nie wyszło. I próbuje od momentu, kiedy stał się diabłem, zrobić tu każdemu człowiekowi na obliczu ziemi.
He tried to do with Peter, failed, and has tried ever since he became Satan the devil with every human being on the face of the earth. Satan offers every person a crossless life because he knows that the cross is the throne of the universe.
Szatan oferuje każdemu życie bez krzyża, ponieważ on wie, że krzyż jest tronem wszechświata. On to wie.
He knows that. And so he offers humanity a life without the cross.
I on oferuje ludzkości życie bez krzyża.
He came to Jesus and said, look, you don't have to go to the cross.
On przyszedł do Jezusa i powiedział: nie musisz iść na krzyż, ja dam ci wszystko, czego chcesz, jeśli oddasz mi pokłon.
I'll give you everything you want if you
Nie musisz iść na krzyż, Jezu.
You don't need to go to the cross,
Wszystkie królestwa świata są moje, więc ja oferuję ci koronę oraz tron bez krzyża.
because all the kingdoms of the world are mine. So I'm going to offer you a crown. I'm going to offer you a throne Without a cross. And Jesus said, behind me, Satan.
A Jezus powiedział: idź precz ode mnie, szatanie.
Now, he didn't stop.
Ale diabeł na tym nie poprzestał, lecz powrócił.
The devil did not stop. He came back. And the next time he offered Jesus a crossless life was in Matthew 16, when through Peter he said, you don't have to go to the cross.
Następnym razem, kiedy oferował Jezusowi życie bez krzyża, w Ewangelii Mateusza 16, przez Piotra, który powiedział: nie musisz iść na krzyż.
No, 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 no. Not you, Lord.
Nie, nie ty, Panie.
Not you.
Nie ty, Panie.
Jesus looks at Peter again and says, get behind Satan.
Jezus popatrzył na Piotra i znowu powiedział: idź precz ode mnie, szatanie.
This wasn't the first time Satan offered him crossless life.
To nie był pierwszy raz, kiedy diabeł oferował Jezusowi życie bez krzyża.
He offered him that when he was tempted. He offered him that again
Pierwszy raz uczynił to, kiedy był kuszony na pustyni, a tutaj czyni to po raz drugi w Cezarei Filipowej poprzez Piotra.
in Caesarea Philippi to Peter. Now watch this.
Teraz posłuchajcie tego.
Jesus is now on the cross.
W momencie, kiedy Jezus wisi na krzyżu Golgoty, w agonii i w bólu,
He's feeling the agony, the pain of Calvary. He's losing strength by the second.
każdej sekundy traci siły.
He lost so much blood by that time till every ounce of strength left his body.
Do tego czasu stracił już tak bardzo dużo krwi, że opuściła go resztka jego sił.
His body was torn.
Jego ciało było rozdarte i straciło swój kształt.
He had been disfigured. A crown of thorns had been placed on his head, and nails in his hands and nails in his feet and a hole in his side.
Na jego głowie była korona cierniowa. W rękach i w nogach tkwiły gwoździe, a jego bok był przedziurawiony.
He was bleeding on that cross,
On wisiał tam krwawiąc, odczuwając agonię krzyża.
feeling the agony of the cross. And just before he died, Satan came back and said, if you are the Son of God, come off that.
I chwilę przed tym, jak umarł, szatan przyszedł i powiedział: jeśli jesteś synem Boga, zejdź z tego krzyża.
Now think about that moment,
Pomyśl o tej chwili.
the last moment on that cross.
To jest ostatnia chwila na krzyżu, a diabeł ciągle nie daje za wygraną, bo wie, że jeżeli teraz Jezus zejdzie z krzyża, to diabeł zwycięży.
Satan is still, because he knows, and he knew then, Jesus would come off that cross, Satan would win. Why don't you just come off the cross?
Dlaczego po prostu nie zejdziesz z krzyża, jeżeli naprawdę jesteś synem Boga?
If you really are the Son of God. He had said that to him back
On mówił mu to już wcześniej. Jeśli jesteś synem Bożym, to zamień kamienie w chleb.
when he was tempted. If you're the Son of God, he said, turn the stone into bread. And now he comes back again, and through the Pharisees and through those that hate him, he says, the Son of God, come off the cross.
Teraz wraca i przez faryzeuszów i przez tych, którzy go znienawidzili, mówi: jeżeli jesteś synem Boga, zejdź z krzyża.
Now Satan is going to that
Diabeł teraz będzie to samo robił z tobą
for the rest of your life.
przez resztę twojego życia.
He's going to come back and say, I will offer you a crossless life.
On będzie wracał i mówił: oferuję ci życie bez krzyża.
I will give you a crown. I will give you everything you want.
Dam ci koronę, dam ci wszystko, czego chcesz.
Just don't cross.
Tylko nie wybieraj krzyża.
It's your choice.
Wybór należy do ciebie.
But I'm going to repeat what I said.
Ale ja powiem to jeszcze raz.
Without the cross, you will have power.
Bez krzyża nie będziesz miał żadnej mocy.
Without the cross, no authority.
Bez krzyża żadnego autorytetu.
Without the cross, no protection.
Bez krzyża żadnej ochrony.
It's the cross of Jesus or self.
Jest tylko krzyż Jezusa albo ja. Ty wybierasz.
You choose. Jesus said in Matthew 16, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross
Jezus powiedział w Mateusza 16:24: Jeśli ktoś idzie za mną, niech zaprze się siebie i weźmie swój krzyż i idzie za mną.
and follow me. In other words, you cannot be a follower of Jesus Christ unless you have a cross to carry.
Inaczej mówiąc, nie możesz być naśladowcą Jezusa bez dźwigania krzyża.
True followers of Jesus are those with a cross.
Prawdziwi naśladowcy Jezusa to ci, którzy niosą krzyż.
The cross says self has no place.
Krzyż mówi, że nie ma miejsca dla ja, ja nie będzie rządziło moim życiem.
Self will not rule my life. For whosoever will save his life shall lose it.
Kto będzie chciał zachować swoje życie, ten je utraci.
And whosoever shall lose his life for my sake shall find it.
A kto straci swoje życie dla mnie, znajdzie je.
And Jesus is not talking about losing your life
Jezus nie mówi tutaj o fizycznej utracie życia.
physically. He doesn't mean life like death.
On nie ma tutaj na myśli śmierci.
He's talking about
On mówi tutaj o przybiciu ja do krzyża.
self being nailed to the cross. Paul called old man.
Paweł nazywa ja starym człowiekiem.
For whosoever will save his life shall lose it.
Ten, kto będzie chciał zachować swoje życie, ten je straci, a ten, kto straci swoje życie dla mnie, ten je znajdzie.
Whosoever will lose his life for my sake. What is a man profited if he shall gain the whole world and lose his own soul?
Co zyska człowiek, który zyska cały świat, a straci własną duszę?
What shall a man give in exchange for his soul?
Co da człowiek w zamian za duszę swoją?
Jesus said, you have to lose your life.
Jezus powiedział, musisz stracić swoje życie.
You have to lose your life.
Musisz stracić swoje życie.
Young people, listen to me.
Młodzi ludzie, posłuchajcie mnie.
Do you really want the power of God?
Czy naprawdę chcecie mocy Bożej?
I hear you.
Nie słyszę.
Do you want authority over the devil?
Czy chcecie autorytetu nad diabłem?
Do you want freedom from satanic and demonic powers?
Czy chcecie być wolni od szatańskich i demonicznych mocy?
The answer is cross.
Odpowiedzią jest krzyż.
Bondage is real.
Związanie jest bardzo rzeczywiste.
Satanic powers are very real.
Szatańskie moce są bardzo rzeczywiste.
They're more real than you.
One są bardziej rzeczywiste niż ty.
Demons are not somebody's creation.
Demony nie są czyimiś wymysłami.
They're the real.
One są rzeczywiste.
There are demons in your high schools.
Demony są w waszych szkołach, na waszych podwórkach i mają tylko jeden plan – zniszczyć ciebie.
There are demons in your neighborhood. Plan only your destruction.
They'll destroy you in any possible way.
Zniszczą cię w każdy możliwy sposób.
And Satan will offer you
Diabeł zaoferuje ci życie pełne przyjemności
of pleasure to destroy you.
po to, aby cię zniszczyć.
It could be through drugs.
To mogą być narkotyki, seks, alkohol, cokolwiek.
Now, you are Christians.
Jesteście chrześcijanami, należycie do Jezusa Chrystusa, ale jako dzieci musicie coś zrozumieć.
You belong to Jesus Christ. You got to understand something as kids. Satan is a very clever enemy.
Diabeł jest bardzo mądrym wrogiem i on zaoferuje ci rzeczy, które wyglądają dobrze,
And he will offer you what looks all right. He's going to offer you things that look good.
które wyglądają w porządku.
But always listen to the message.
Ale zawsze słuchaj tego przesłania.
Is the cross
Czy jest tam mowa o krzyżu?
If the cross is not
Jeśli w tej ofercie nie ma mowy o krzyżu,
it's from the devil.
to pochodzi ona od diabła.
He may even offer you heaven.
On może nawet zaoferować ci niebo.
He may even offer you,
On może zaoferować ci nawet życie.
he may even offer you
Posłuchaj, on może wam nawet zaoferować
a powerful Christian life.
życie chrześcijańskie pełne mocy.
If the cross
Jeśli w tej ofercie nie ma krzyża, to jest ona demoniczna.
from that offer, demonic. When we talk about the cross, we're talking about the exchange
Kiedy mówimy o krzyżu, mówimy o zamianie,
that we're making with the Son of God.
której dokonujemy z Synem Bożym.
We're saying, Lord, died me, now I'm going to die for you.
Mówimy: Panie, Ty umarłeś za mnie, a teraz ja umrę dla Ciebie.
You died for me and gave me your life.
Umarłeś za mnie i dałeś mi swoje życie, a teraz ja oddam Ci swoje.
Now I want to give you my life. Now the exchange, you look at it really,
W tej zamianie, jeśli się szczerze przyjrzysz, nie możemy Mu dać nic poza brudem.
we have nothing to give him except dirt. We have nothing to give him except filth. You look at the Son of God, you think, he's holy, he's perfect, he's righteous, he's almighty, and I am just nothing but a
Popatrz na Syna Bożego, On jest święty, doskonały, jest sprawiedliwy, wszechmogący, a ja jestem tylko grzesznikiem.
I'm miserable.
Jestem żałosny, mam kłopoty, mam problemy.
I got problems. I got troubles, and on and on. And Jesus says, it's all right.
A Jezus mówi:
Let's make the exchange.
to nic, zamieńmy się, zamieńmy się miejscami.
Let's switch places. Let's just switch.
Po prostu się zamieńmy.
You
Ty możesz mieć wszystko, kim ja jestem.
can have all I am. We say, Lord, what do you mean? Well, I'll give you my righteousness.
Panie, ale co masz na myśli? Ja dam ci moją sprawiedliwość, żeby Bóg patrzył na ciebie jako na sprawiedliwego.
So when God sees you, he sees you as righteous.
I'll give you my holiness.
Dam Ci moją świętość,
So when God sees you, he sees you as holy.
żeby Bóg, kiedy patrzy na siebie, patrzył jako na świętego.
Everything I am, I'm offering to you.
Oferuję Tobie wszystko, kim jestem.
Now that kind of boggles your mind
I to przeczy naszemu sposobowi myślenia, ponieważ Jezus jest święty, a my nie.
because Jesus is holy and Jesus says, all right,
Ale Jezus mówi, to nic, zawrzyjmy umowę.
let's make a deal. Let's have an agreement. I'll give you all I got and all I am if you'll give me all you got and all you are.
Ja dam Ci wszystko, co mam i wszystko, kim jestem, a Ty dasz mi wszystko, co Ty masz i wszystko, kim Ty jesteś.
Lord, what I got is filthy. It's all right.
Ale Panie, wszystko, co ja mam, jest brudne. To nic.
What I am is, I'm not holy, I'm not righteous, and I don't have anything to offer you that's beautiful.
Ja nie jestem święty i sprawiedliwy i nie mam nic, co mogę Ci dać.
He says, that's exactly what I died for.
To wspaniale, mówi. Właśnie to jest to, za co umarłem.
I want you just like you are.
Ja chcę Cię takiego, jakim jesteś.
Let me just say this to you. There's nothing religious about Jesus.
W Jezusie nie ma nic religijnego.
Nothing. He is real and down to earth.
Nic.
You say, Lord, I got bondage.
Ale powiesz, Panie, jestem związany.
He says, that's all right, I'll take it.
On powie, to nic, wezmę to.
I have darkness.
Jestem w ciemności.
It's all right, I'll take it too.
To nic, to też wezmę.
Lord, don't you understand that there's things in my mind that are filthy?
Panie, nie rozumiesz, że są rzeczy w mojej głowie, które są brudne.
I'll take that too.
To nic, również wezmę to.
Lord, I have bad language.
Panie, ale ja brzydko mówię.
I'll take that too.
To nic, to też wezmę.
Lord, I got problems with drink.
Panie, ale ja mam problemy z piciem.
I'll take it.
Wezmę je.
Lord, you mean I want everything you got.
Panie, czy to znaczy, że chcesz? Chcę wszystko, co masz.
Everything.
Wszystko.
But Lord, I hate, give me that too.
Ale Panie, ja nienawidzę. To również mi daj.
Give me your anger.
Daj mi swój gniew.
Lord, I don't care what you got.
Panie, nie obchodzi mnie, co masz, po prostu mi to daj.
Just give That's something wonderful.
To jest coś wspaniałego, ale większość z nas nie wie, jak dokonać tej zamiany.
And most of us don't know how to make the exchange. And then he says, now when you do that, and only when you do that, so he's waiting for you.
Jezus chce, żebyście to zrobili. I On czeka na was, dzieci.
Jesus is waiting for you, kids, to say, all right, I'm ready.
Czeka, aż powiecie, w porządku, jestem gotowy oddać ci wszystkie śmieci.
I'm ready to give you all the garbage in my life. And when you start to give him yourself and all that mess in your life,
Kiedy zaczniesz Mu dawać, co masz, cały bałagan, który masz, On zacznie dawać ci samego siebie.
he starts to give you himself. But that will not begin until you begin.
To nie zacznie się jednak, dopóki ty nie zaczniesz.
We call that surrender.
To nazywamy poddaniem.
Now, what is the cross? The cross is where you say, not my will, Lord, yours.
Czym jest krzyż? Krzyż jest tym, kiedy mówisz, nie moja wola, Panie, ale Twoja.
Not my life, Lord, but yours.
Nie moje życie, Panie, ale Twoje.
Not my way, Lord, but yours.
Nie ja, Panie, ale Ty.
Not me, Lord, Lord. And when you do that, when you say, Lord, it is not I that live.
Kiedy to zrobisz, kiedy powiesz: Panie, to nie żyję już ja, już nie skupiam się na sobie.
It's no longer me, and it's not about me.
To nie chodzi już o mnie.
It's not about me anymore.
W tym życiu już nie chodzi o mnie.
It's not about me anymore. This life is not about me.
W tym życiu nie chodzi już o mnie,
It's about you.
ale o Ciebie.
I am not going to live this life for me.
Nie będę żył dla siebie.
I'm not going to do whatever for me.
Nie będę robił nic dla siebie,
I'm doing it for you.
ale dla Ciebie.
Everything will change.
Wszystko zmieni się w jednej chwili.
See, most of us want for me.
Większość z nas chce czegoś dla nas.
I want a good life. I want to make money.
Chce mieć dobre życie, chce zarabiać pieniądze, chce odnosić sukcesy, chce dobrą żonę, dobrego męża.
I want to be successful. I want a good wife. I want to be me. It's all me, me, me.
Ja chcę, ja, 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 ja.
The second you say, Lord, this life is no longer about
Musisz powiedzieć: Panie, w tym życiu nie chodzi o mnie.
I don't really care what happens to me.
Naprawdę mnie nie obchodzi, co się ze mną stanie.
I care what happens to you.
Obchodzi mnie, co się z Tobą stanie.
This life is now about.
Teraz w moim życiu chodzi o Ciebie.
When you do that, Jesus said, all I have now is yours.
Kiedy to uczynisz, Jezus powie: wszystko, co mam, jest teraz Twoje.
Brother, he'll give you back not only his life.
On nie da Ci jedynie swojego życia,
He'll not just give you his life. He'll give you your life back fixed up.
ale On odda Ci również naprawione Twoje życie, w którym wszystko jest nowe.
All new. Because what you say is, Lord, I'm giving you everything that I am.
Kiedy Ty mówisz: Panie, daję Ci wszystko, kim jestem i co mam, mój brud, moje uzależnienia, moje problemy, moje to i tamto.
I'm giving you my filth, my addiction, my troubles, my this, my that. And it's no longer about me, it's about you, Lord. And he says, all right now, I'm giving you myself, and with that, I'm giving you a brand new
I nie obchodzę mnie ja, ale Ty, wtedy Jezus mówi: dobrze, daję Ci samego siebie, ale razem z tym daję Ci Ciebie nowego.
I'm giving you fixed up together. I'm giving you the new.
Daję Ci Twoje życie naprawione i poskładane do kupy.
How many of you want that? Wave at me. Okay.
Po tym, jak dałem Ci siebie, daję Ci Ciebie z powrotem.
You got to come to that place where you surrender.
Ilu z was tego chce?
The cross is the place of surrender.
Musisz dojść do miejsca, w którym się poddasz.
And when you surrender, you give all you are.
Krzyż jest miejscem poddania. Kiedy Mu się poddajesz, dajesz Mu wszystko, kim jesteś.
Whosoever will come after me, let him take up his cross and follow me.
Wtedy On daje Ci wszystko, kim On jest. Pan powiedział: ktokolwiek chce iść za mną, niech weźmie swój krzyż i naśladuje mnie.
In Matthew 16, the Lord said we have to take up his follow all the days of our lives.
W Mateusza 16 powiedział, żeby wziąć krzyż i iść za Nim przez wszystkie dni swojego życia.
I ministered on the power of the cross in Minneapolis.
Usługiwałem mocą krzyża w Minneapolis.
Thousands of young people heard the message that the cross of Jesus is the center of the universe.
Tysiące młodych ludzi przyszło słuchać poselstwa. Krzyż Jezusa jest centrum wszechświata.
It is there where the power of God is
Jest on miejscem, gdzie objawia się moc Boża.
The cross of Jesus is the throne of heaven.
Krzyż Jezusa jest tronem nieba.
The cross of Jesus is the seat of all power.
Krzyż Jezusa jest miejscem wszelkiej władzy i autorytetu.
And I talked to them about giving their life to Christ and really exchanging their life for his life,
Ja głosiłem im o oddaniu swojego życia Jezusowi Chrystusowi i o zamianie naszego życia na Jego życie.
their sin for his righteousness, their bondage for his It was a marvelous and a very moving time for me.
Grzechu na sprawiedliwość, związania na wolność. To były niesamowite i bardzo poruszające mnie chwile i jestem pewien, że wiele spośród tych młodych mężczyzn i kobiet nie pozostanie takimi samymi.
And I know many of these young men and women will not the same. As I prayed for them, I was so touched, so deeply moved by the hunger.
Kiedy modliłem się, byłem bardzo poruszony przez głód, jaki miały te młode osoby w swoich sercach.
I'll continue to have youth meetings around the nation and the world.
Ja zamierzam ciągle organizować spotkania dla młodzieży na całym świecie, modlić się o całe narody, głosić Ewangelię Pana.
I go to the nations, preaching the gospel of the Lord we adore and love so much. In addition now to the crusade, I'm also training sessions
Dodatkowo organizujemy również sesje szkoleniowe dla pastorów, gdzie ja usługuję pastorom, dlatego że nie sięgniemy świata sami.
where I go and minister to the pastors. Because we've got to reach the world and we cannot do it on our own.
Musimy szkolić pastorów i pracowników i mówić im, co mówi Biblia.
We have to train national pastors and workers and tell them, here's what the Bible says, reach your nation for the Lord.
Pozyskaj swój kraj dla Pana.
On my way to Fiji, in fact, by the time these programs air, I will be back from Australia.
Teraz będę wybierał się na Fidżi oraz do Australii, gdzie będzie krucjata, oraz do Nowej Zelandii, gdzie będzie spotkanie dla partnerów.
I'm going for a crusade in New Zealand for a partners meeting. These are exciting days, and we've got to go because Jesus said, go ye into all the world and preach the gospel.
To są ekscytujące dni. Musimy iść, ponieważ Jezus powiedział: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię.
In 2 Corinthians chapter 9, we have a wonderful portion of scripture.
W drugim liście do Koryntian, rozdział 2, jest cudowny werset.
But in 2 Corinthians 9:13, Paul gives us the heart of giving.
W drugim Koryntian 9:13
He tells the church, whilst by the experiment of this ministration, meaning by your giving, they glorify God for your professed subjection to the gospel of Christ.
Paweł pokazuje nam swoje serce dawcy. Mówi Kościołowi: doznawszy dobrodziejstwa tej służby, mając na myśli dawanie,
In other words, when you give, men and women glorify God because you have given.
chwalić będą Boga za to, że podporządkowujecie się wyznawanej przez siebie Ewangelii Chrystusowej.
Then he makes this statement. He said, for your professed
Inaczej mówiąc,
subjection unto the gospel of Christ.
kiedy dajesz, uwielbiasz Boga.
Why do people give? Because they have made their lives subject to the gospel of Jesus Christ.
Używa tutaj bardzo ważnego słowa, że podporządkowujecie się Ewangelii Chrystusowej.
They've become subject to the gospel.
Dlaczego ludzie dają?
They said, Lord, my life is yours.
Ponieważ podporządkowują się Ewangelii Chrystusowej.
My finances are yours. Everything is yours, Lord.
Mówią: Panie, moje życie jest Twoje, moje finanse są Twoje, wszystko jest Twoje.
And so they give as a result of giving their whole life to the cause of Christ Jesus.
Ich dawanie jest rezultatem tego, że są podporządkowani Ewangelii Chrystusowej.
Jesus said, if any man will follow me, let him take up his cross. The cross is a symbol of death.
Jezus powiedział: jeśli ktoś idzie za mną, niech weźmie swój krzyż, a krzyż jest symbolem śmierci.
We have to die to this world and all it has and all it is, and live only for him and unto him. I'm asking you today to do what the Lord said, to follow him and to obey him To give to his work, that this gospel might go to the nations of the world.
Musisz umrzeć dla tego świata i dla wszystkiego, co na nim jest, i żyć tylko dla Niego. Ja proszę Cię dzisiaj, abyś zrobił to, co powiedział Pan, żeby iść za Nim i żeby być Mu posłusznym.
Month after month, I go to these different nations, sometimes more than one, because this gospel must be preached. This is the time we must go to the world.
To jest czas, kiedy musimy iść do świata.
Jesus said we have to do it while the light is still shining, because he said when the night comes, no man can work.
Jezus powiedział, że musimy to zrobić, dopóki świeci światłość, ponieważ kiedy przyjdzie noc, nikt nie będzie mógł pracować.
So the darkness will come one day.
To znaczy, że ciemność nadejdzie któregoś dnia i wielka ciemność będzie nad narodami, ale światłość Boga świeci dzisiaj.
Isaiah clearly states that gross darkness will cover this earth. But the light of God is shining today. The gospel is being preached to the ends of the earth.
Ewangelia jest głoszona po krańce ziemi.
And this is the time we must go and tell the nations that Jesus saves.
To jest czas, kiedy musimy iść i powiedzieć narodom, że tylko Jezus zbawia.
Before the doors that are open are shut, now doors are open wide everywhere.
Zanim zamkną się drzwi, które są otwarte. Teraz musimy iść do świata.
This is the time to go to the world. Now remember, nothing is impossible with God, and all you have to do is believe.
Pamiętaj, że z Bogiem nie ma nic niemożliwego, a wszystko, co musisz uczynić, to wierzyć.
I'll see you again.
Do zobaczenia.
Love you. Bye-bye.
This week, Pastor